Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak zrobić proste francuskie bagietki. Do miski wlewamy wodę, dodajemy drożdże i mieszamy, aż drożdże się rozpuszczą. Następnie wsypujemy obie mąki, czyli typ 500 i typ 750 oraz sól. Ciasto w misce mieszam jedynie do połączenia. Gdy widzę, że zbiera się w całość, przekładam na blat i kontynuuję wyrabianie. Zobaczcie, na tym etapie ciasto jest suche i mało elastyczne. Delikatnie, pomagając sobie cały czas skropką, wyrabiam ciasto, uderzając o blat i zakładając je na siebie. Z każdym ruchem już widzę, że ciasto zmienia swoją konsystencję, jest coraz bardziej elastyczne, coraz lepiej trzyma się całości i też coraz mniej klei się do blatu. Przy wyrabianiu pomocna będzie woda. Cały czas zwilżam sobie delikatnie dłonie, tak aby ciasto mi się mniej do nich kleiło. Kiedy ciasto jest już dobrze wyrobione, jest sprężyste, formuję z niego kulę i zostawiam na 10 minut pod przykryciem do odpoczynku. Spójrzcie teraz, co te 10 minut zrobiło dla ciasta. Ciasto jest super sprężyste, zrelaksowane, możemy je przełożyć na 2 godzinki do fermentacji wstępnej w misce. Oczywiście pod przykryciem. Gdy ciasto już ładnie wyrosło, dzielę je na 5 kawałków po 240-250 gramów. Ciasto powinno być delikatnie zaokrąglone, puszyste pod dotykiem i przyjemnie napowietrzone. Pokażę Wam teraz dwie metody wstępnego formowania bagietek. Jedna z nich to formowanie w taki walec. Napinam sobie skropką jedną część bagietki, a ręką przytrzymuję drugą.
Natomiast druga metoda to po prostu formowanie w kulkę. Delikatnie obsypane ciasto formuję w kulkę, zakładając zewnętrzne części do środka. Wstępnie uformowane bagietki zostawiam do odpoczynku na blacie na jakieś 10-15 minut. Podobnie wykonuję formowanie bez znaczenia, czy formowałem wstępnie w kulkę, czy w walec. Zobaczcie, wypycham ciasto od siebie, napinając je, delikatnie odgazowując. I kładę bagietkę łączeniem do góry na ściereczce wysypanej mąką ryżową. Każdą bagietkę oddzielam kolejną częścią ścierki, tak aby utrzymały się przy wyrastaniu. Gdy już mam uformowany walec, najpierw jedną dłonią wałkuję środek, dochodzi druga dłoń i wałkuję w końcówki. Pamiętajcie, aby długość bagietki dostosować do długości waszego kamienia. Bagietki zostawiam teraz na godzinę, półtorej do wyrośnięcia w ciepłym miejscu. W profesjonalnej piekarni do przekładania bagietek używamy takich małych desek. Natomiast w domu, jeśli nie mamy takiej małej deseczki, możemy pomóc sobie na przykład kartonem. Bagietki pieczemy łączeniem do dołu. Nacinamy je żyletką pod ostrym kątem w stosunku do ciasta. 3 nacięcia, każde kolejne nachodzi na poprzednie tak na 1/3 długości. Kamień nagrzewam w 250 stopniach przez godzinę. Na dole piekarnika nagrzewam w tym samym czasie metalowe naczynie przeznaczone do parowania. Wkładam bagietki do piekarnika, następnie wlewam wrzątek do tego naczynia nagrzanego i zamykam szybko piekarnik. Po 5 minutach uchylam drzwiczki, aby wypuścić nadmiar pary. Piekę jeszcze 10-12 minut. Tak prezentuje się nasza bagietka. Kremowy, otwarty miękisz, cienka i chrupiąca skórka. Po więcej przepisów zapraszam na stronę upieczsobiechleb.pl. Do zobaczenia.